Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was nowy film z propozycjami na kartki z okazji Dnia Nauczyciela. Mam nadzieję, że moje propozycje Wam się spodobają, wykorzystacie je i podarujecie swojemu ulubionemu nauczycielowi fajną kartkę. Wszystkie potrzebne produkty znajdziecie teraz na ekranie. Myślę, że są to rzeczy, które każdy z Was znajdzie w swoim domu. No i zaczynamy pierwszy pomysł. Pierwsza kartka to globus. Możecie podarować ją nauczycielowi od geografii na przykład, ale nie jest powiedziane, że tylko dla niego. Przecież nauczyciel pokazuje Wam nowe rzeczy, uczy Was nowych rzeczy i tak właściwie pokazuje Wam świat. Ja koło od globusu wyznaczyłam sobie po prostu dużą rolką taśmy klejącej, ale Wy możecie to zrobić po prostu zwyczajnie cyrklem. Jak zawsze w moich filmach przypominam, że najlepiej zawsze na początku zrobić sobie szkic ołówkiem, a następnie dopiero kiedy uważamy, że wszystko już nam odpowiada, poprawić go pisakiem. Wokół globusu będą latały jeszcze papierowe samoloty, których ścieżka będzie wyznaczona przerywaną linią. Czas na napis. Ja wybrałam akurat taki, ale Wy możecie napisać tak właściwie, co tylko chcecie przekazać nauczycielowi w dniu jego święta. Czas na kolorowanie. Ja koloruję akurat pisakami, ale Wy możecie zrobić to kredkami, pastelami czy czymkolwiek tylko chcecie.
Kartka jest już gotowa, a my przechodzimy do kolejnego pomysłu, którym jest gigantyczny ołówek. Najpierw wszystkie linie wyznaczam sobie przy pomocy linijki i ołówka. Mniej więcej rozmiar naszego ołówka to połowa kartki A4 przecięta wzdłuż. Najpierw delikatnie zaznaczam ołówkiem wszystkie linie, a następnie poprawiam je czarnym pisakiem, żeby kontury były wyraźne. Po konturach czas wyciąć nasz wielki ołówek, a następnie czas zabrać się za kolorowanie. Ja wybrałam tutaj takie kolory, ale Wy możecie wybrać każde inne takie kolory, które Wy lubicie lub lubi Wasz nauczyciel. Jest tutaj pełna dowolność. Możecie kolorować pisakami, ale możecie też kolorować kredkami. Kiedy ołówek jest już pokolorowany, przychodzi czas na napis. Możecie tutaj napisać życzenia dla nauczyciela lub po prostu proste wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, 100 lat i tak dalej. Ja wybrałam akurat taki napis. No i nasza kredka jest już właściwie gotowa. Właściwie nie kredka, a kartka. Przechodzimy do kolejnego pomysłu.
Kolejny pomysł to kubek nauczyciela z kredkami w środku. Jest nam potrzebna połowa kartki A4 w kolorze białym, na której tworzymy lekko szkic ołówkiem. Musimy narysować kubek oraz kredki. Gotowy szkic poprawiamy czarnym pisakiem i kolorujemy całość. Kiedy kartka jest już pokolorowana, przyklejam ją do czerwonej, ale w taki sposób, żeby z każdej strony tej białej kartki wystawała odrobina czerwonej i tworzyła fajną ramkę. To właściwie tyle, nasza kartka jest gotowa, a my przechodzimy do kolejnego pomysłu. Kolejna propozycja to sowa mądra głowa. Potrzebna nam do niej połowa kartki A4 z bloku technicznego w kolorze białym, na której na początku ołówkiem rysuję szkic, a następnie gotowy szkic poprawiam czarnym pisakiem. Nie bójcie się, ta sowa jest bardzo prosta w wykonaniu. Jeśli jednak boicie się, że nie macie aż takich umiejętności do samodzielnego rysowania, to wystarczy zorganizować sobie taką sowę, wydrukować ją czy znaleźć w jakiejś książce może podobny obrazek.
i odbić jego kontury kalką, a jeśli nie macie kalki, to po prostu taki obrazek przyłożyć do szyby w oknie, na niego położyć czystą kartkę i po prostu ten obrazek spod spodu dzięki światłu zza okna będzie prześwitywał i możecie spokojnie odrysować kontury tak, jakbyście mieli kalkę. Kiedy kontury są już zaznaczone czarnym pisakiem, przychodzi czas na kolorowanie. Moje listeczki koloruję na dwa odcienie zieleni, jasny i ciemny. Ja robię to pisakami, dlatego mam do wyboru tylko dwa odcienie, bo taki komplet posiadam. Ale Wy możecie wybrać na przykład kredki i w zależności od tego, jak mocno będziecie dociskać kredkę do papieru, możecie stworzyć kilka odcieni zieleni. Pamiętajcie, żeby sowę również pokolorować kredkami, ponieważ gdybyśmy pokolorowali ją pisaki, byłaby zbyt intensywna, zbyt ciemna, zbyt mocna, a kredkami jest taka delikatna. No i struktura kredek tworzy trochę imitację piórek. Na koniec wokół naszej sowy będą jeszcze spadały niczym deszcz, jak kropelki, literki. Myślę, że to bardzo fajny sposób do nawiązania, że jednak jest to kartka z okazji Dnia Nauczyciela, a nauczyciel uczy nas wielu nowych rzeczy, dlatego z góry, z nieba spadają nam nowe umiejętności, czyli literki i cyferki. Nasza kartka jest już gotowa, a my przechodzimy do ostatniego na dzisiaj pomysłu, czyli również spadających z nieba książek w towarzystwie literek. Na początek potrzebna nam jak zawsze połowa kartki A4 w kolorze białym z bloku technicznego, na której ołówkiem przy pomocy linijki tworzę szkice książek. Są one różnych wielkości, różnie obrócone w różnych kształtach, ponieważ spadają one z nieba. Na początku zawsze szkice wykonuję ołówkiem, a następnie będę je poprawiać czarnym cienkopisem, aby ich kontury były wyraźne.
Żeby stworzyć imitację takiej wielostronicowej książki, że tak jakbyśmy patrzyli od dołu na tą książkę, to tych stron jest w środku naprawdę mnóstwo. Wystarczy jakimś pisakiem, ołówkiem czy długopisem stworzyć bardzo dużą ilość linii, które idą w tą samą stronę, równolegle do siebie, ale nie muszą być idealnie proste. Ważne, żeby były dość gęste, ale jednak nie na tyle, aby całkowicie pokrywały powierzchnię tego miejsca. Fajnie to wygląda, możecie sprawdzić, jak robię to na filmiku. Okładki moich książek pokolorowałam na takie kolory, jakie widzicie na filmiku, ale Wy możecie oczywiście wybrać kolory, które Wy lubicie. Nie jest powiedziane, że musicie dokładnie odtwarzać wszystko to, co robię na filmiku. Na koniec na naszej kartce oczywiście dodaję jeszcze spadające literki, tak jak w przypadku poprzedniej kartki, no i na środku jeszcze napis. Ostatni pomysł na dzisiaj jest już gotowy. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, no i że razem ze mną stworzycie którąś z tych kartek, a później podarujecie ulubionemu nauczycielowi. Jeśli filmik Wam się spodobał, no to dajcie łapkę w górę, a jeśli szukacie większej ilości pomysłów, to wpadnijcie na mój kanał, bo znajdziecie tam więcej propozycji na kartki z okazji tego święta. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału po więcej. Pa!